Gość Radia Gdańsk.
W studiu poseł Krzysztof Szymański, Konfederacja, a rozmawia Kuba Kaługa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Było trochę obaw, czy pan zdąży na czas. Udało się.
Tak, do końca nie wiedziałem. Bardzo długo jechałem. Te zjazdy z obwodnicy to są już chyba legendarne i miałem dzisiaj nieprzyjemność posmakować tego.
Mimo wakacji.
Mimo wakacji to mnie zaskoczyło.
O wakacjach jeszcze trochę porozmawiamy, jeżeli czasu nam wystarczy, ale może od wakacji sejmowych zacznijmy, których na razie nie ma. Dwa posiedzenia w lipcu posłów czekają, ale pewnie jednak wszyscy patrzą bardziej w kierunku Sądu Najwyższego i tego, co może się wydarzyć. Jak pan ocenia to wszystko, co dzieje się wokół dyskusji, całą tę dyskusję, która dzieje się wokół wyniku wyborów?
Hmm, jak oceniam to wszystko, to pozwolę sobie na metaforę taką, że nie podoba mi się, jak ktoś za bardzo buja łódką. My na tej łódce wszyscy siedzimy, a kilku polityków postanowiło bujać łódką i wmawiać społeczeństwu, że to woda jest niespokojna i to stąd wynika to bujanie, podczas gdy to oni dopuszczają się rozchwiania państwa polskiego i bardzo mi się to nie podoba, że słuszne postulaty wyjaśnienia pewnych nieprawidłowości są używane jako taki młot polityczny, który wprowadza bardzo dużą niepewność w społeczeństwie co do tego, czy my żyjemy w państwie prawa, czy jaka jest nasza przyszłość polityczna, ta krótkoterminowa, czy w ogóle dojdzie do zaprzysiężenia prezydenta elekta, który wygrał w wyborach prezydenckich. No to jest straszne, że musimy w ogóle zadawać takie pytania.
A gdybyśmy mieli zedrzeć zasłonę tej metafory i po imieniu nazwać, to kto tą łódką buja najbardziej?
No Roman Giertych to zdecydowanie tak został albo wystawiony, albo urwał się ze smyczy i, i sobie harcuje dookoła, biega dookoła tej platformy i, i wymyśla coraz bardziej absurdalne teorie. Nie, niedawno przecież jego złota myśl o bratach kamratach już mam nadzieję, że zostanie z nim na wiele, wiele lat, pokazując, jak bardzo odklejonym człowiekiem potrafi być. No szkoda, że ta nienawiść do, do Prawa i Sprawiedliwości yy, przysłoniła mu jakikolwiek racjonalny ogląd na rzeczywistość.
A jaki jest cel tego działania w pana ocenie?
Zemsta na Kaczyńskim, według mnie.
Po prostu? Tylko i wyłącznie?
To jest tak, to jest jeden z symboli popisu, który my jako Konfederacja staramy się zwalczyć, odsunąć od, od władzy. Zacytuję może, czy sparafrazuję ostatnio bardzo modna wypowiedź Donalda Trumpa, w której sobie pozwolił na rzucenie mięsem. To ja w wersji bezmięsnej, wegetariańskiej to sparafrazuję, mówiąc, że Platforma z PiSem już tak wiele lat ze sobą walczą, że oni już nie wiedzą o co.
I to jest problem. To jest problem, że jeden z głównych reprezentantów, teraz chyba druga twarz Platformy Obywatelskiej, pozwala sobie na użytek polityczny, na rozchwianie państwa polskiego. To jest absolutnie niedopuszczalne.
Jaka będzie decyzja Sądu Najwyższego? Czego pan się spodziewa?
Spodziewam się, że z powodu wad formalnych większość tych wniosków, tych tak zwanych giertychówek, zostanie bez rozpatrzenia, natomiast wszystkie pozostałe sprawy myślę, że zostały sprawdzone i Sąd Najwyższy poinformuje, że owszem, doszło do nieprawidłowości. Z tego co wiemy, no to w obie strony te nieprawidłowości były. W związku z tym orzekną, że nie stwierdzono nieprawidłowości wyborów, ponieważ te nieprawidłowości nie miały aż tak istotnego wpływu na wynik końcowy. To jest moja, moje oszacowanie, a czy tak będzie, zobaczymy chyba jutro.
Tak, jutro spodziewamy się decyzji Sądu Najwyższego, no i konsekwencja później, jak rozumiem, w sierpniu zaprzysiężenie prezydenta elekta.
Najprawdopodobniej szóstego sierpnia. Marszałek Hołownia też zapowiedział, że nie da się wciągnąć w tę, no trochę moja interpretacja, ale zapowiedział, że zwoła Zgromadzenie Narodowe, co, co mi pozwala domniemywać, że chodziło o to, że nie da się wciągnąć w tę wojnę polityczną o, o to, czy zaprzysiężyć, czy nie zaprzysiężyć. No mam nadzieję, że te działania Platformy Obywatelskiej zostaną należycie niedocenione przez wyborców.
No, to będzie trzeba poczekać, bo na najbliższych wyborów sporo czasu, ale tak już kończąc ten...
Na dobre imię, panie redaktorze, się pracuje całe życie, a można to bardzo szybko zaprzepaścić.
To prawda, ale wspomniał pan o tym, że wyborcy mieliby ocenić, to wyborcy prędko tej okazji mieć nie będą.
Tak.
Natomiast kończąc, kończąc już to wszystko, jak to zaprzysiężenie może wyglądać, to zgromadzenie parlamentarne? Widzi pan raczej pełną salę plenarną, czy może ktoś się nie zjawi? Jak to będzie?
Szczerze przyznam, że nawet nie brałem pod uwagi tego, żeby ktoś nie przyszedł. Także skoro pan redaktor teraz o to zapytał, to moje pierwsze wyobrażenie niepełnej sali z powodu jakiegoś protestu politycznego byłoby chyba uwłaczające dla tych protestujących. W sensie mu- musimy jednak wykazywać się elementarną, podstawową klasą polityczną. Nawet jeżeli nie wygrywamy, nawet jeżeli przegrywamy, to trzeba szanować wynik wyborów, ponieważ na tym polega demokracja. Jeżeli obóz demokratyczny przestanie szanować wyniki wyborów demokratycznych, to ja już nie wiem, <laughs> na, na czym to ma się opierać.
Twardy orzech do zgryzienia, ale nie jedyny, bo gdy spojrzymy na zachodnią granicę, to tam sporo problemów związanych z migracją oczywiście. Różnie to różni politycy oceniają, ale na przykład politycy Konfederacji mówią wprost, że to jest kryzys nielegalnej migracji na granicy polsko-niemieckiej, że Niemcy nas robią w balona, podrzucając nam, czy przywożąc wręcz migrantów. Krzysztof Bosak wyraził takie stanowisko, zresztą nie jedyny jako przedstawiciel Konfederacji, że powinny zostać natychmiastowo przywrócone kontrole na granicy polsko-niemieckiej. Pan to zdanie popiera?
Tak, zdecydowanie popieram. To też wynika z pewnej zasady symetrii, którą w polityce należy stosować. Strona niemiecka względem nas wprowadziła kontrole paszportowe, wyrywkowe dla ludności, nie dla przewozu dóbr, tylko dla ludności. I analogiczne, analogicznie powinniśmy odpowiedzieć, tym bardziej patrząc na to, do jakiego kryzysu na tej granicy doszło.
I powinniśmy po prostu odpowiedzieć, tak? Mhm.
Dla mnie najistotniejszym elementem tego kryzysu jest brak transparentnej informacji ze strony rządowej na temat tego, co się wydarza, ponieważ stosują tak zwane półprawdy. Mówią kilka faktów, kilka liczb, kilka statystyk podają, które mają gdzieś tam docelowo uzasadnić, że jednak kryzysu nie ma. Natomiast my dobrze wiemy, w wyniku bezpośrednich naszych posłów Konfederacji, interwencji na granicy, czy w różnych placówkach Straży Granicznej, wiemy, na jakiej zasadzie ten proceder się odbywa i on się wymyka tym oficjalnym statystykom, tym oficjalnym liczbom. Stąd nie jest uwzględniony i wymagamy od rządu, aby zaczął informować, jak ta sprawa w rzeczywistości wygląda.
Wracając, przepraszam, na moment do Krzysztofa Bosaka, on wczoraj na antenie telewizji Polsat powiedział wprost, że rząd kłamie i zataja statystyki w tej sprawie.
Tak. Bo kłamie i zataja. Dlatego ostatnio domagaliśmy się,
To jakie są te prawdziwe statystyki?
ja bym bardzo chciał to wiedzieć.
Mhm.
Nie mamy możliwości jako posłowie opozycji stać we wszystkich miejscach Polski i robić statystyki, natomiast miejsca, które my, my widzieliśmy, czy nasi członkowie, czy sympatycy, którzy też na tych granicach przecież, nazwijmy to, że tak dokładnie, że dyżurują.
Dyżurują wręcz. A to powinno tak wyglądać w pana ocenie?
Nie, nie powinno.
No właśnie.
Ja jestem smutny z tego powodu, że społeczeństwo musi wyręczać administrację państwową z powodu braku woli politycznej ze strony rządu w działaniach zabezpieczających nasze granice.
Ale ktoś powie na przykład, gospodarka jest ważniejsza, gdybyśmy wprowadzili kontrolę na granicy polsko-niemieckiej, to odbije się to na, na działaniach przedsiębiorców chociażby.
Ale przecież mamy. Ale przecież mamy kontrolę, tylko że po jednej ze stron.
Poza tym gospodarka, no to jest w przeważającej mierze transfer dóbr, a rozmawiamy tutaj o typowej kontroli wyrywkowej ludności.
O ruchu prywatnym takim, tak? Mhm, mhm.
Tak, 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 dokładnie.
I gdyby pan był, gdyby to od pana zależało, gdyby pan był ministrem spraw wewnętrznych i administracji, to jakby pan napisał rozporządzenie w tej sprawie, albo tak już, już może mówiąc wprost, jak te kontrole powinny wyglądać. Każdy powinien być kontrolowany, tylko tożsamość, paszport, czy też wszystko, jak to, jakby pan to zorganizował?
No ja myślę, że tutaj e, nawet nie jest kwestią e, słuszną, żebym ja jako e, polityk to projektował, tylko od tego mamy profesjonalistów Straży Granicznej, którzy wiedzą, jak przepływ ludności weryfikować i, i uważam, że takie coś powinno być z, ze Strażą Graniczną przygotowywane. Niemniej chodzi o wyrywkowe kontrole na podstawie oceny e, przez funkcjonariusza Straży Granicznej, oceny, że tutaj należy coś sprawdzić, e, możliwość dokonania takiej, takiej kontroli i przede wszystkim wzmocnienie e, takie operacyjne, tak, e, kadrowe tych formacji, ponieważ Straż Graniczna wskutek obowiązywania strefy Schengen została dosyć mocno ilościowo ograniczona, więc być może Wojska Obrony Terytorialnej, które stacjonują wzdłuż zachodniej granicy, również powinny zostać zaangażowane we wsparcie z Straży Granicznej, być może Żandarmeria Wojskowa. No jest kilka możliwości, kilka opcji. Strona wschodnia nam pokazała, jak bronić można granicy, jak mogą ze sobą współpracować różne służby. Czemuż by tego nie robić na stronie zachodniej, skoro w zasadzie staramy się bronić przed tym samym efektem ostatecznym, tak?
Jak szybko taka decyzja powinna zostać podjęta i czy ona w ogóle zostanie podjęta w pana ocenie?
Miesiące temu powinna zostać podjęta.
Mówicie o tym od wielu miesięcy. Nic się, no, no nie było takiej decyzji.
No minister Siemoniak pozostaje głuchy na nasze wezwania do tego. Nie pozwala nam to oszacowywać, że w najbliższej przyszłości nagle słuch mu powróci, więc stąd nasz wniosek o, o, o wotum nieufności wobec ministra Siemoniaka. No jeżeli to nie zostanie zrobione, no to faktycznie czeka nas coraz poważniejszy kryzys migracyjny, czego dowodzą ostatnie materiały i medialne, i nagrywane przez społeczeństwo, które mieszka wzdłuż granicy.
Mówi pan o, o tych materiałach z, ze ściany zachodniej, że tak powiem, bo już myślałem, że na przykład o tych, które z Gdańska się pojawiły.
Tak. Nie, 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 nie. Ze strony zachodniej bezpośrednio.
Widział pan to zdjęcie z Gdańska, z centrum?
Jeśli mówimy o tym samym, to chyba widziałem, ale to też z tego co wiem, z, z tego co wiem, to jakieś stare zdjęcie.
Nie z Gdańska z centrum, tylko z Wrzeszcza, z Placu Czerwonych Gitar, dokładnie, tak. No właśnie, stare, nie do końca
Internet ma to do siebie, szczególnie, szczególnie właśnie w dwa tysiące dwudziestym piątym, kiedy już ta sztuczna inteligencja się dosyć mocno rozpowszechniła.
Nie do końca też wiadomo, czy w ogóle prawdziwe, tak na dobrą sprawę.
Internet ma to do siebie, że funkcjonuje tam dużo fejków, ludzie dla jaj sobie czasami coś wrzucą, żeby nabić popularność. No
To musi pan poinformować też kolegów polityków o tym, że internet tak funkcjonuje. Bo ja widzę, że oni jakby trochę o tym zapominają i kiedy tylko pojawia się tego typu treść, od razu ją rozpowszechniają, dopasowując do swoich y, politycznych y, założeń i próbują, i próbują zbijać na tym punkty. Pan się uśmiecha, ale ja bym powiedział, że to jest trochę bujanie łódką.
tak, tak, zdecydowanie zgadzam się.
Zgadza się pan?
Zdecydowanie się zgadzam. Dopasowywanie sobie faktów do własnej opinii nie jest realizmem, nie jest trzeźwą oceną sytuacji.
To niedobrze, że politycy tak robią.
No niedobrze, oczywiście.
To czemu tak robią?
Myślę, że tak jak każdy człowiek jest polityk obarczony jednak, szczególnie, że jest zaangażowany w tę, tę, tę walkę polityczną, tak, jest obarczony jednak chęcią uzasadniania własnego zdania. Jeśli widzi w okolicy coś, co może potwierdzić jego zdanie, to po prostu tego używa. Czasami nie ma czasu. Ja wiem, że to jest absolutnie głupie wytłumaczenie, ale czasami po prostu się czegoś nie weryfikuje albo tak nie do końca wiadomo, jak to zweryfikować. No, du- dużo by tłumaczyć.
Ale wiadomo, że w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, w dwudziestym pierwszym wieku przy tak rozwiniętej technologii powinno się, zwłaszcza kiedy jest się na przykład politykiem wybieranym przez ludzi, prawda?
Trzeba by, by było być powściągliwym nieco.
Wierzę, że pan będzie tutaj kolegów, koleżanki edukował z różnych partii, bo to nie jest absolutnie do Konfederacji yy, uwaga. Widać, że kiedy tylko pojawia się jakaś treść rozpalająca emocje, czy to migranci, czy na przykład wynik wyborczy, tak, to można na tym robić swoją politykę. Zostawmy te ciężkie tematy. Niewiele nam czasu zostało, ale na chwilę się na tych przyjemniejszych skupmy. Yy, Od korków zaczęliśmy, od wakacji yy, zaczęliśmy. Pomorskie to oczywiście region specyficzny w, w latem, a pan mieszka w Suchym Dworze, jeżeli się nie mylę.
Tak jest, Suchy Dwór, gmina Kosakowa.
To pan będzie z balkonu Openera oglądał, czy, <laughs> czy jak to wygląda?
E, tak, przez płot mam Openera.
Nie wybiera się pan, rozumiem.
E, przez płot mam Openera, nie, nie wybieram się. Kiedyś e, nawet pracowałem na Openerze jako nastolatek. E, już pełnoletni, tak, ale dalej miałem naście, czyli to osiemnaście dziewiętnaście lat. E, więc festiwal sam znam, natomiast e, osobiście się e, nie wybieram w tym roku. Dosyć blisko, więc czasami słychać, a na pewno widać e, po ulicach, że Opener się odbywa, ten ruch jest zdecydowanie <laughs> wzmożony.
Ale to jest taka udręka dla mieszkańców Kosakowa i okolic, czy już się przyzwyczailiście?
To zależy, to powiedziałbym jak z pogodą. Czasami ktoś mówi, że jest za gorąco, a innemu się podoba, w drugą stronę działa to tak samo, więc mi osobiście to nie przeszkadza, przecież to też pomaga napędzać trochę nasz, nasze usługi czy handel w okolicach, więc jest to przecież pomocne dla gospodarki. Niektórym to przeszkadza, bo są korki, bo trochę ludzi się jednak pałęta tak gdzieś tam po, po tych osiedlach. Suchy Dwór, no to jest taka, takie sołectwo, po którym raczej nikt z przypadku nie chodzi, a w trakcie openera to tam potrafią spacery dosyć spore się odbywać, także myślę, że niektórym to przeszkadza, niektórzy są bardziej e, powiedzmy otwarci na, na tego rodzaju wizy- wizyty.
Odpowiada pan jak polityk po prostu.
No bo to ja wiem, że są po prostu różne podejścia do tego, tak?
Mhm.
Mi to osobiście nie przeszkadza.
I to będzie puenta naszej rozmowy. Bardzo dziękuję za to spotkanie o poranku.
Również bardzo dziękuję, miłego dnia.
Gość Radia Gdańsk.
Poseł Krzysztof Szymański z Konfederacji, a rozmawiał Kuba Kaługa.